Gówno!
Witam, witam, witam was, ja jestem Zera, Z, Dobra, dobra, no dobra, nie dobra. Dobra, T, O, S, Z, A, Z, dobra. Tak więc zaczynamy. Eee... Nie wkurzaj mnie. Niech będzie, no. Nowa przygoda. Eee, tak.
Tak, bo od tego oni są.
I... Bardzo kurwa śmieszne. Ja wiem naprawdę wiele.
To się zgodzi.
Nie wiem.
Choć się domyślam.
Do mojego miejsca na bazę. Wiadomo, musi być woda, musi być do, do, musi być batory, co, tory i tory, no sorry i tyle. Jeżeli zginę, to jest koniec tego świata. What the fuck?
O, ta będzie idealna.
Witam was, ja jestem J J Joker, to jest kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft. Przygody z Minecraft. Eee... Dobra, sorry za to, tego nie było. Cześć Derpi, co u ciebie? O, ale bąkę puściłem. Siemanko, chcę zorganizować stream My Little Pony dwudziestoczterogodzinny. Chcę zorganizować do Wietnamu zupkę chińską. Mm. Okej, to nie jest gra dla dzieci. Ale bardzo dobra zupka chińska.